Zaliczył i występy. Marcin Wodecki na prawą stronę do Ziółkowskiego. Ziółkowski dośrodkowuje. Jesteśmy w polu karnym. Jest Alan Lubaski, jest gol! Spadła piłkę wprost na nogę Alana Lubaskiego, który w ostatnich spotkaniach nie zwykł marnować takich sytuacji. Za chwilkę powinna nastąpić jakaś pierwsza zmiana w drużynie Stali. Ale wrócimy do tego za chwilę, bowiem Górnicy w polu karnym i będzie rzut karny. Decyzja sędziego po tym, jak faulowany był w bramce Stali Amin Stitou. Korbecki, Stitou broni. No, nie było to udane wykonanie. Sześciu, siedmiu zawodników w niebieskich koszulkach w polu karnym. Mazur broni drugi raz, ale za trzecim był już bezradny. W tym momencie padła bramka wyrównująca. My bliscy tego, aby zdobyć drugą bramkę. Musimy również uważać na to, co dzieje się pod naszą bramką. No i tak to się skończyło. Kilka doskonałych sytuacji zmarnowanych przez naszą drużynę. W odpowiedzi indywidualna akcja w wykonaniu.